Cześć, tu znowu THEREKIN3. Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie 2. Tak więc skończyliśmy w piwnicy chyba Hersz jakiegoś i kradniemy mu jego zbójów. <laughs> Nie będzie miał czym nas zaatakować, a my za to zdobędziemy całkiem sporą liczbę ludzi. Dobra, potrzebuję ciebie. Tutaj się przyjdziemy, zobaczymy, gdzie kto jest. Wstawaj, dupczaku. Nie, nie to chcę. Dobra, ciebie.
Oczywiście, ślubowałam posłuszeństwo.
Okej.
Co mnie tykasz?
Chodź tutaj. Ty jeszcze tego.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Dobra. Patrzcie, jaki normalnie tutaj można się nieźle naprawdę obłowić.
Książę, mój książę!
Dobra. Ty idź spać. Może trochę czasu to zajmie, ale naprawdę się opłaca to robić. Tu jest ten unicorn. Może się przejdę tobą, zobaczyć, czy są tu jakieś niespodzianki.
Czego?
Czy nie ma. I nie ma nic. A to szkoda. Dobra. Oj.
Jakieś nowe życzenia?
A da się w krowę zamienić tutaj kogoś? Nie wiem, na przykład go?
Tylko tyle?
O, da się. <laughs> Fajnie. To zamienię im w krowy. O, i
He?
co będą chodzić. Dobra. Ty już się obudziłaś. Pierwszy.
Ci mężczyźni.
Drugi.
Coś zbudować czy rozwalić?
Okej. A ty możesz na przykład pójść tutaj. Nie można. Dobra.
Bez mitrężenia.
Okej, to chyba już wszyscy, jeżeli się nie mylę.
Honor rycerski jest najważniejszy.
Ale jeszcze sprawdzę. Tak, to już wszyscy.
Bez wahania.
No, 15, nie no, no po prostu to jest to. Naprawdę. Gadaj z nim. Yo.
Czego tu?
Jak harnaś normalnie. Patrzcie. Dup, dup, dup. I po wszystkim. O, pastuszek. Gdzie tu były krowy?
Siła i honor.
Krowy. Chcę wyrżnąć krowy.
Oczywiście.
O, kurde, pełno tu tego. Gdzie są te krowy?
Szukać krów. Kurde, zwiały mi gdzieś. No cóż, trudno.
Dyscyplina. To lubię.
Pastuszku, masz to otworzyć. Ten unicorn to jest chyba jakiejś tej milwy, milfy. <laughs> Nie wiem, jak się on nazywa.
Jakaś sprawa? Trochę snu dobrze mi zrobi.
O tak.
Co, że on musi to nacisnąć, czy jak?
Wystarczy tego wylegiwania się.
Czy co?
Potrzebujesz pomocy przy krowach?
Nie. Chyba jednak ty musisz to nacisnąć.
Doprawdy? W porządku.
Nie? I co? Jak ja mam to zrobić? Chyba nie... Aha, te krowy trzeba zabić. Cholera.
Rozumiem.
Chyba jednak będzie trzeba coś zrobić. A to są...
Na pochybel nikczemnikom!
Dobra. Głupie krowy.
Do boju. Wróg nadchodzi.
Się naprzykrzają. Ale przynajmniej se je zabijemy.
Szykujcie dla nich kurhany.
Te duszki są fajne. <laughs> Dobra.
Niech będzie.
Lecimy na dół. Powinno się już dać otworzyć.
Tutaj jestem!
No. O, unicorn chce coś powiedzieć. Dobra, chodź tu.
Uczynię to.
Okej, co chcesz mi powiedzieć?
Jesteś wolny, koniku. Jedź do swojej księżniczki.
Tak.
My.
Jakie to piękne, księżniczka i jej jednorożec.
Rozumiem.
Dobra.
Co mnie tyka?
Wszyscy? Jeszcze ty. Okej, here we go. Lecimy za jednorożcem.
Uczyń.
Tak, poczeka na nas jaki niemiły. Nie no, teraz to mamy prawdziwą armię, no. O, to jest potężne. Dobra. Niedługo zawsze Co?
Perunie chroni.
Czemu? Why? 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 Tam coś było? No cóż, trudno. O, idzie mag. No i co? Nie no, pełno tych zbójów. Zbójów. Czy tam rozbójników? Nie wiem, jak to się mówi. Są tylko imiona. Czesław, Zbyszko, Maćko, Spytek.
Szykujcie się, bojowie. Wróg nadchodzi.
Spytek? Okej, nie będę się czepiał. Dobra, dobra, już, już. Nie, nie rzucaj tymi ognistymi kulami, no.
Trochę kultury. No kurde, trochę mi się tnie, ale to chyba przez to, że coś mam tam się ściąga.
Uczynię.
O. Łoza.
A cóż to za padlinka się tu zbliża?
Lecimy. I kolejny nasz. Oho, podwójna moc. Jest. To jest to. Chodźcie tu.
Słucham i czynię.
Nie, nie shift.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Dobra, niech tutaj wszyscy podejdą, się prześpią. I sielanka.
Nie chce mi się spać.
A, tego mi było trzeba.
Jak chcesz, to sam śpi.
Pan, zapomniałem o pastuszku.
Jestem na twoje rozkazy.
Pastuszku.
Wystarczy tego wylegiwania się.
Dobra. Pastuszek, dobra.
Czego trzeba prawdziwemu wojownikowi?
Ten unicorn. Gdzie ty? Tu, dobra. Przynajmniej czeka na nas, a nie jak tamten pastuch. Gdzie w ogóle ty jesteś, pastuchu? Tu jesteś, dobra. Okej. Tak więc czekamy, aż się wyśpią. W ogóle co podążyć za jednorożcem. Dobrze. Oj, już wszyscy wstawać. Dobra.
Czas wstawać.
I lecimy dalej.
Oczywiście.
Nie no, jak to pięknie wygląda, tak maszeruje nasza armia. I wszystko na swojej drodze niszczy. Pięknie.
Słucham i czynię.
Gdyby jeszcze by się tak ta armia pospieszyła, to było lepiej, ale dobra. Nie można mieć wszystkiego. <clears throat> No kurde, pełno ich tu.
Uczynię.
Lecimy na nich. Gincie dupczaki.
Oj, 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 robi się gorąco.
I kolejny nasz. Dobra. Aha.
Do usług.
Idziemy dalej. Gdzie jest ten unicorn? Tu jesteś. O, fajnie. Przy jednorożcu się regeneruje życie.
Będzie jak każesz.
To jest naprawdę o kurde, kości trupy. No cóż, będzie ciężko. Zamiana w krowę.
A może lepiej napijmy się miodu?
Zamienię cię w krowę. Po prostu.
Pierwszy. No. Ja cię w krowę chcę zamienić, a nie.
Mam nadzieję, że będzie warto.
I po nim. I krowa. I po krowie.
Dajcie krwi mojej siekierze!
Dobra. Idziemy.
Słucham i czynię.
Przez ten no, wąski wąwóz. Jezu, to aha, to jest to.
Rozkaz.
Kurde, takie dźwięki były, jak coś my tak ślimtał. <laughs> Nie wiem, jak inaczej to ująć. Dobra, lecimy i tyle.
Oczywiście.
Giń, poczwaro.
A co za Polanie? Nadchodzą worki treningowe.
Posmakujcie mojej siekiery!
O kurde, będzie ciężko.
Na Svaroga ratuj mnie!
Jebcz. Dobra, zginęła.
Niech tak będzie.
Okej, niech wszyscy przejdą. Ta się wlecze z tyłu, żeby ją coś nie zarąbało. Tutaj tyle tych przejść. Dobra. Niech tu wszyscy się zbiorą, pójdą spać. Ty jednorożcu tak nie pędź do przodu, bo tutaj stoją dupczaki. Dobra. Niech się prześpią ludzie.
Jestem zdrowy. Drzemka? Nie potrzebuję wypoczynku.
Jeszcze nikomu nie
Ty możesz tutaj weź wziąć grzybka.
Zaszkodziła. Czas rozprostować narty.
Cóż tu włodarzem?
Dobra.
O, to czego trzeba prawdziwemu wojowi?
I wszystko dobrze. Ty też możesz wziąć grzybka.
Wystarczy tego wylegiwania się.
Weź grzybka.
Dobra, już idę.
Oj. A ty, dobra, na ciebie można poczekać.
Włócznik gotowy.
Wszyscy? Wszyscy. Dobra. Naprawdę dobrze nam idzie. Jak na początku kampanii zawsze musiałem być sam, to teraz patrzcie, jaka rekompensata. O, dobra. No, ja chcę już iść. Może byś tak wstał. Okaż mi swą łaskę i wstań. Dziękuję. To idziemy.
Już gnam.
Pędzimy. Nie ma co się wylegiwać. Ty, pastuszek. Dobra. Kill him.
Leci maleńka!
Kill them all.
Zgadzam się.
Zamiana w krowę. Albo może nie. No, nie zdążyłem nawet zamienić w krowę. No cóż, trudno.
Słucham i czynię.
Ty, byś może wziął sobie tego grzybka. O kurde.
Prędzej padnę, niż wezwę posiłki.
Ciebie zamieniłem w krowę. Albo nie zdążę. No cóż, trudno.
Oczywiście.
O, dobra, wziął tego. A ty jesteś tu. Dobra. Granica! O, kolejna lokacja. Jak dobrze. Mam nadzieję, że będę miał wszystkich moich kameratów. Bo jak nie, to będzie ciężko. O, Dobromir, jak dawno go nie widzieliśmy. Dobra.
Witam waszą książęcą mość.
Witaj, Dobromirze. No, o no, macie szczęście, bo kurde... O, i kolejny element RTS. No cóż, fajnie. Tak więc rozbudujemy sobie obory. I lecimy. Krowy dwie.
Nie ma to jak zapach drewna o poranku.
Dobra. Tak więc trzeba się rozbudować. Ojej, sorry. O, to jest kolejne mleko. Najpierw wybudujemy obory.
Fajrant, buda stoi.
O, teściowa. Dobra. Krowy się niech pasą. Nasz oddział tutaj niech będzie.
No co jest?
Kurde, nie mogę ich odznaczyć. Zaraz. Pa. Jak odznaczyć? Dobra, inaczej. Zaznaczymy to tak.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Niech będzie. I niech przejdą tutaj, żeby jakby co bronić.
Do dzieła!
Okej, a tutaj się będą rozbudowywać. Unicorn. Dobra. Mamy rycerza. Nie no, po prostu jak w bajce. Szybko się nażerają te krowy. Dobra. Nie można jeszcze obory. Zaraz postawimy. No dobra. Tak więc dokończymy to w następnym odcinku. Zagrajmy w Polanie 2. Cześć!